Czas sobie pokopać, jest sobie jakieś tam wydarzenie, więc warto w sumie z niego skorzystać. Przy okazji też sobie wykopię jakieś kryształy. No i w sumie bardzo fajnie sobie zaczynamy, tutaj robimy jakąś taką dziurę. Może będę kopać w sumie na 4, bo dlaczego nie? I tutaj mam, zaraz, co to ma być? Co ty robisz? Halo?
I kopię glinę przy okazji.
Jak to podkopuję? Ja tutaj kopię.
No, ale nie można już gliny kopać?
Przestań. Jak ja mam wyjść teraz? Przestań! No nie, jeszcze napływ lawy.
No, widzisz, wyjdziesz sobie. Wyjdziesz sobie przez napływ i nie dziękuj.
No nie. No nie! Won stąd, bo cię zgłoszę zaraz!
Zobaczcie, jaka ładna dzisiaj pogoda. Nikt ani nic nie może mi zepsuć tego dnia. Właśnie jesteśmy w świątecznym Nexusie i no dosłownie mogę wam pokazać. Ale no, ile tych katastrof? Ja tu miałam tylko pokazywać... No. Nie no, ja mam dość tego, wychodzę. Co ty robisz? Ile ty tego w ogóle dajesz? Ja... No ile można tych katastrof? Ja się pytam naprawdę, po prostu już nie mogę. Czemu w ogóle ty je dajesz?
Dobra, czas zagrać sobie w jakąś bitwę. Tutaj mam taką bardzo fajną broń, więc być może uda mi się wygrać i w sumie fajnie by było. Tam sobie idziemy na jakąś tęczami strzelamy. No i dobra, tutaj jest ich więcej, więc może nawet więcej punktów będzie. Co tu się dzieje? Co ty robisz?
O, ja gram w bitwę. A co? No nic.
No dobra.
Co jak to? No.
No co ty robisz?
Ja zabijam, bo gram w bitwę. Nie wiedziałam, że w bitwę grać nie można.
Przestań. Przestań.
Wiedziałam, że w bitwę grać nie można.
Oj, no dobra, dobra już. No przestań! O, jaki domek. Wejdę sobie w sumie, a czemu nie? Dzień dobry.
Co ty tu robisz? Przecież była wiadomość, że jest zajęte.
Tak, i co w związku z tym?
No i w związku z tym, że jest zajęte, ja tutaj roleplaję normalnie.
Dobra, gadaj sobie tutaj, a ja pójdę pozwiedzać.
No aha, wyjdź stąd, blok i z góry won stąd, ale już.
O, duży kryształ słońca, bardzo mi się przyda, idę w sumie po niego. No co ty robisz? To był mój kryształ. O, napisali na czacie, że gdzieś znaleźli skarb. Gdzie jest ten skarb? Halo, pokażecie mi? Halo? Co tu się mi pokazuje? Jakiś twój bit jest... No dlaczego beze mnie otworzyliście? No jak mogliście? Wiecie co? Po prostu zmarnowałem skarb przez was.
Co ty mi tak spamisz w ogóle? Dlaczego? Co jest?
Nudzi mi się. A co, nie mogę?
Co mi tak spamisz po prostu? Ja się pytam, zobaczcie, co to są za wiadomości? Chcesz dostać bana w ogóle? A w sumie to już nie mój problem, ale no... Powiedziałam stąd, wywalaj po prostu, chcesz tego bana czy nie? Po prostu za takie wiadomości możesz go dostać, dobra, do widzenia.
Nudno tu jakoś, nic się ciekawego nie dzieje, nikt nie robi żadnej imprezy, idę sobie stąd, może sobie pospaceruję po Nexusie, bo chyba nie mam nic innego ciekawego do roboty. O, tutaj jakiś nowy zwierzek chyba, jakiś piesek. Idę, dobra, sobie tutaj może do tego sklepu jakiegoś ze zwierzętami, on jest fajny. Tutaj chyba jakaś osoba za mną chodzi. Co ty robisz? Zostaw mnie.
Czemu nie?
Zostaw mnie, Boże święty.
Ale no co to przeszkadza? Ja chodzę tylko, bo nie mam co robić.
Boże, odczep się ode mnie i nie łaź za mną.
Ale nudzi mi się.
No to masz problem.
Nie.
Tak.
Czemu?
Zostaw mnie, Jezu. Boże, przestań za mną łazić.
Nie.
Przestań za mną łazić, albo zaraz cię zablokuję i zgłoszę. I dostaniesz bana. Mamy tutaj jakiś ciekawy świat, priv nie wchodzić tak. No, właściciel chyba z tą nazwą chce, żebym tutaj wszedł, więc w sumie wezmę, bo w sumie dlaczego nie. Dobra, jakieś monety, jakiś dom kolorowy, no ciekawie w sumie.
Co ty tu robisz?
O, dzień dobry.
Czekaj, bo jest napisane prywatne, to jest prywatne, proszę stąd wyjść, dziękuję.
Nie.
Czemu?
Gram sobie.
No aha, ale było, że prywatne, no to nie wchodzisz, no to co ty tutaj jeszcze robisz?
Wchodzę.
Dobra, jak ty śmiesz tutaj wchodzić? Naprawdę zaraz cię bloknę, zgłoszę i w ogóle dostaniesz bana i dobrze ci tak, a ja stąd wychodzę, bo mam ciebie dosyć już naprawdę, tacy ludzie to jest masakra.